Cześć wszystkim, z tej strony Alexxis Ola i dzisiaj Was zapraszam na kolejny film urodowy na moim kanale, czyli coś, co jest u mnie nowe, a co bardzo zarówno Wam się spodobało, jak i mi, także bardzo się cieszę i postarałam się kontynuować tą mini urodową serię. W moim wykonaniu mogliście już zobaczyć dwa makijaże, a dzisiaj zapraszam Was na tą drugą stronę pielęgnacyjną, ponieważ jeżeli śledzicie mnie na Snapchacie, to często gdzieś tam w tych Q and A-ach, czy przy okazji różnych tam moich wywodów poruszany jest temat trądziku, ponieważ tak jak wiecie, ja kiedyś trądzik miałam. O co bardzo dużo z Was pytało, jak to zrobiłam, także w kilku, myślę, że filmach, bo jest to dłuższy temat, pokażę Wam, jak właśnie pielęgnuję swoją cerę, jak ją pielęgnowałam i jak nadal utrzymuję właśnie ją w takim stanie, że nie mam problemu z wyjściem z domu bez makijażu, bo po prostu tych problemów z cerą już nie mam. Także myślę, że przy kolejnych filmach skupimy się na tej pielęgnacji bardziej codziennej, a dzisiaj zapraszam Was na takie domowe D I Y home spa, które ja staram się sobie robić tak co najmniej raz w tygodniu. Także dzisiaj skupimy się na twarzy i pokażę Wam właśnie moje cztery ulubione maseczki do twarzy, także yy, pamiętajcie, że u każdego one mogą działać różnie ze względu na po prostu rodzaj waszej cery. U mnie, kiedy ja mam cerę mieszaną, sprawdzają się one super, także mam nadzieję, że komuś z Was również one przypasują. Także zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy. U mnie pierwszy krok to związanie włosów zawsze, bo moje są długie i bardzo mnie denerwują. I żeby nałożyć jakąkolwiek maskę, twarz musi być całkowicie czysta, także najpierw usuwam z niej makijaż i potem oczyszczam ją jakimś żelem. Tak jak widzicie, moja twarz nie jest idealna, ale w porównaniu z trądzikiem, który kiedyś miałam, głównie w strefie T, jest o wiele lepiej i pierwsza rzecz, jaką robię, to peeling. Ja właśnie peeling używam raz w tygodniu. Jest to peeling z Clinique, jest on dosyć drogi, ponieważ kosztuje ponad sto złotych, ale ja mam ogólnie cerę bardzo oporną, na którą mało co działa, a ten peeling jest genialny, gdy używam go na sucho. To jest taka miętowa pasta i nic jej tak dobrze nie oczyszcza jak właśnie ten peeling. Także jeżeli macie taką mega odporną twarz na wszystko jak ja, to Wam go polecam. I co jest ważne przy pielęgnacji cery trądzikowej, osuszanie twarzy ręcznikami papierowymi, chusteczkami albo po prostu osobnym, często pranym ręcznikiem. Jeżeli mam jakieś tam pojedyncze wypryski, to świetnie mi się sprawdzają te maseczki z Ziaji, one kosztują chyba dwa złote, starczają na dwa użycia i właśnie nakładam je tam, gdzie mam jakieś niedoskonałości, zostawiam do zaschnięcia i to jest maseczka bardzo taka delikatna, profilaktyczna, także jeżeli jesteście bardzo młode i macie, nie wiem, dwanaście trzynaście lat i tam jakieś pojedyncze wypryski macie, to to właśnie Wam polecam, ponieważ ona jest delikatna i nie wysusza. O, tutaj kicham. <laughs> I sobie coś śpiewałam, znając mnie to Sweater Weather.
I tutaj mam taką bardziej D I Y, bardzo podobną propozycję z użyciem glinki zielonej. Właśnie glinka zielona i szara są świetne na cerę trądzikową. Ja akurat tutaj mam właśnie taką glinkę w proszku, do której dodaję troszeczkę ciepłej wody i wszystko mieszam i taką pastę nakładam na twarz, również zostawiam do wyschnięcia. I ta już działa troszeczkę mocniej od tej gotowej i jest mocniej oczyszczająca i bardziej ją czuć przy zasychaniu. Yy, no, taką glinkę możecie kupić dosłownie wszędzie, gdzie sprzedają jakieś takie półprodukty czy kosmetyki naturalne. I po wyschnięciu oczywiście ją zmywacie. Teraz maseczka z żelatyną i węglem. Ja bardzo często zapominam kupować tego węgla i robię po prostu samą żelatyną i ogrzewam tako, taki ceramiczny półmisek w gorącej wodzie i dodaję trochę tej gorącej wody. Czekam, aż żelatyna się rozpuści. Wszystko dodaję na oko. Też ilość tej maski zależy w zależności od tego, czy nakładam ją na całą twarz, czy tylko na jaką część. Czasami też ją robię na dekolt. I ona świetnie oczyszcza pory i tak, ona strasznie w ogóle śmierdzi i Wam ją polecam robić po jakiejś gorącej kąpieli, kiedy na przykład twarz spocicie i wtedy wasze pory są otwarte, bo wtedy łatwiej jest to wszystko z nich wyciągnąć, te wszystkie toksyny. Ostatnia maska to maska w płachcie z firmy Holika Holika, którą dostałam od Kokolity. I to jest maska, w ogóle od niedawna używam tych masek w płachcie i to jest coś genialnego, co wspaniale uspokaja twarz. Tak jak widzicie, bardzo, bardzo dokładnie poświęcam czas na to, aby ją sobie na tą twarz założyć i najlepiej się w niej położyć, żeby ona się nie ześlizgiwała. Jest to twarz, która, jest to maska, która daje na twarzy najlepsze efekty. O, tu gdzieś widzicie Paulę w tle. W ogóle sorry za to brudne lustro, ale tak to jest, jak dwie dziewczyny robią sobie wieczór maseczkowy w łazience. Wspaniale ona właśnie tak koi skórę po tych wszystkich zabiegach, nawilża i jednocześnie też jej nie zapycha, co jest ważne. I jest po prostu cudowna, to jest taki relaks sto procent, wisienka na torcie. <laughs> I na koniec, po takim dokładnym oczyszczaniu twarzy, lubię sobie nałożyć jakiś mocno nawilżający, ale lekki krem, ponieważ ja mam twarz ze skłonnością do zapychania. Coś na usta i można iść spać. Okej, także to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!